Przedstawiam Państwu panią Małgorzatę Podgórską-Paciorek, przewodniczącą Stowarzyszenia Rozwoju Obywatelskiego.
Dziękuję Pani Aneto. To pani Aneta Majak, pani dyrektor Milanowskiego Centrum Kultury Państwa przywitała. Proszę Państwa, przejdziemy teraz tak szybciutko, bo mamy lekkie spóźnienie do części oficjalnej, do gali wręczenia nagród. I na początku chciałabym Państwa przywitać jeszcze raz pana profesora Jarosława Marka Rymkiewicza wraz z małżonką. Witamy ponownie, bo Państwo niektórzy go
To wszystko było bardzo miłe. Wszystkim, moi drodzy, kochani, dziękuję. Sparafrazuję słowa takiego mojego stosunkowo niedawno napisanego wiersza dla mojego wnuka, który kończy się zdaniem: nie jestem ostatni. Ale i powiem tak, nie jestem jedyny. Oczywiście bardzo byłoby mi miło, gdyby odbywały się w Milanówku następne festiwale rymkiewiczowskie, ale pamiętajcie, że Milanówek jest miejscem literatury, że to jest miasteczko, które przyciągało pisarzy. Pomyślcie więc nie tylko o mnie, pomyślcie o Sendowskim, pomyślcie o Umińskim, którego książki pewno wszyscy żeśmy we wczesnej młodości czytali. Pomyślcie o Rembeku. Pomyślcie też o wielkim pisarzu Adolfie Dygasińskim, którego może nam się uda podkraść Grodziskowi. Pomyślcie o Gałczyńskim i Sebyle i o willi wdowy Hexenschuss opisanej w Porfirionie Osiełku. Pomyślcie wreszcie o Iwaszkiewiczu, który też z Milanówkiem był związany. To jest niezwykłe miasteczko. Miasteczko, które przyciągało pisarzy i które było miasteczkiem pisarzy. Macie więc ogromne pole, zwracam się do pana burmistrza, ogromne pole do popisu. Zróbcie Milanówek miastem literatury, miastem wszystkich pisarzy, którzy tutaj mieszkali i tworzyli. Drugiego takiego miasta w Polsce nie ma. Trzeba, żeby wszyscy Polacy wiedzieli, że Milanówek jest jedynym wyjątkowym miastem w Polsce, miastem literatury.
W styczniu tego roku postanowiło zorganizować ogólnopolski konkurs Rymkiewiczowski, to przyświecały nam trzy cele. Pierwszy związany był z popularyzacją naszego miasta. Jest to wspaniałe miejsce, które zasługuje na to, żeby było znane w całej Polsce. Zaczęliśmy się zastanawiać, w jaki sposób stworzyć odpowiednią narrację, którą będziemy mogli snuć, promując Milanówek. I pomyśleliśmy, że należy znaleźć pewien wspólny mianownik między Milanówkiem a między resztą Polski. Taki wspólny mianownik, wspólny wyznacznik, ten punkt styczny tego, co lokalne i tego, co ogólnopolskie. I od razu pomyśleliśmy o twórczości profesora Rymkiewicza, ponieważ on jako jedyny mieszkaniec Milanówka w realny sposób promuje to miejsce w Polsce, na przykład poprzez osadzanie w swoich wierszach historii i bohaterów właśnie tutaj, na terenie Milanówka i okolic. Drugi cel zorganizowania naszego konkursu związany był z chęcią zachęcenia do czytania książek profesora Rymkiewicza, ponieważ my potraktowaliśmy jego twórczość jako swoistego rodzaju medium. To znaczy z jednej strony profesor Rymkiewicz, pisząc o Mickiewiczu, Leśmianie, zachęca do poznawania ich historii, ich życia, ale także ich twórczości, ale z drugiej strony robi to w sposób tak wyjątkowy, tak niepowtarzalny, że jednocześnie zwraca to naszą uwagę, to znaczy zwraca naszą uwagę to, w jaki sposób tę historię profesor Rymkiewicz nam opowiada, przy okazji prezentując pewną określoną filozofię, pewien określony sposób patrzenia na rzeczywistość. Proszę Państwa, myśląc nad tym, w jaki sposób moglibyśmy jeszcze połączyć ten konkurs z Milanówkiem, wpadliśmy na pomysł, aby logotyp konkursu powstał na podstawie płaskorzeźby wybitnego, a trochę zapomnianego rzeźbiarza Jana Szczepkowskiego. Ale nie tylko logotyp, także nagrody, które zostaną już za chwilę wręczone, a więc statuetki Złoty Rym i Złoty Rymek. Proszę Państwa, w tym celu przyszliśmy tutaj, do tego bardzo niepozornego budynku i zapoznaliśmy się z archiwum udostępnionym nam przez Milanowskie Centrum Kultury, archiwum, które zbierało fotografie prac Jana Szczepkowskiego. I w pewnym momencie zobaczyliśmy płaskorzeźbę przedstawiającą anioła wykonanego na potrzeby kościoła w Krzeszowicach. I od razu wtedy wiedzieliśmy, że znaleźliśmy naszego Rymka. Wiedzieliśmy dlatego, że profesor Rymkiewicz pisał o aniołach z poliptyku Gandowskiego, które śpiewając potwierdzają jedność czasu i równoczesność sztuki. I my także wybraliśmy rzeźbę Szczepkowskiego, aby ten anioł Który zostanie wręczony już niedługo najlepszym uczestnikom Ogólnopolskiego Konkursu Rymkiewiczowskiego, wydobyty z niepamięci czasu, poświadczał jedność tego czasu i równoczesność sztuki. Ale jest jeszcze coś, co chciałbym powiedzieć. To znaczy, kiedy wtedy wychodziliśmy z tego budynku, który dość szumnie nazwany jest Teatrem Letnim, to pomyślałem sobie, że to nie jest ważne, że on tak wygląda. Ponieważ to, co czyni to miejsce wyjątkowe, to jego historia. To tutaj, przed wojną, tutaj wystawiano Zrzędność i przekorę według Fedry, w którym to przedstawieniu brał udział wybitny aktor Rufin Morozowicz. To tutaj w trakcie wojny zorganizowano prowizoryczny szpital, w którym opatrywano rannych uciekinierów z Warszawy. To tutaj, trochę dalej, za tym budynkiem, grała Jadwiga Jędrzejowska na kortach tenisowych. I wtedy pomyślałem sobie jeszcze coś. Pomyślałem sobie, że kiedy dzisiaj, 27 października, podczas konferencji zostaną przywołane określone nazwiska, nazwiska Mickiewicza, Leśmiana, Słowackiego, to oni tutaj z nami będą nadal. Nagle się pojawią. Ja teraz ich bardzo dobrze widzę. Widzę obok profesora Rymkiewicza Mickiewicza, który pali fajkę. Widzę obok pani Małgorzaty Jana Szczepkowskiego, który przygotowuje się do obmyślenia nowej rzeźby. Proszę Państwa, oni tutaj wszyscy są w tym wiecznym tu i teraz, dzięki nam i poprzez nam, i poprzez twórczość Jarosława Marka Rymkiewicza, poświadczając jedność czasu i równoczesność sztuki. Dziękuję za uwagę.
I rozpoczynamy od trzeciej nagrody w kategorii szkół ponadgimnazjalnych. Nagrodę główną ufundował i wręczy pan burmistrz miasta Milanówka, pan Jerzy Wysocki. Bardzo serdecznie zapraszamy. Tutaj prosimy, tak, bardzo, bo ja, ponieważ nie chciałam. I pan burmistrz odczyta nazwisko osoby, która zdobyła trzecią nagrodę w naszym konkursie.
Trzecia nagroda dla Pauliny Kaźmierczak za esej Miłość jest jak muzyka. Muzyka jest ze śmierci i do śmierci wzywa.
Zapraszamy.
I poprosimy pana burmistrza o kilka słów.
Korzystając z okazji, chciałbym, żeby to nie było odebrane jako komplementowanie pana profesora Jarosława Marka Rymkiewicza, bo jest okazja, bo jest audytorium, ale chcę powiedzieć, że od czasów licealnych, kiedy na rozszerzonych lekcjach języka polskiego podawaliśmy analizie tomiki wierszy, anatomia, metafizyka, darzę wielkim szacunkiem pana profesora i tak jest do dzisiaj. Chcę powiedzieć, że jeśli pan profesor mówi, jakie znaczenie ma dla niego Milanówek i ogród w Milanówku, to jest dla nas bardzo miłe. Jesteśmy wdzięczni, że poprzez swoją twórczość, między innymi przez tomik wierszy Zachód Słońca w Milanówku, słychać o Milanówku daleko poza jego granicami. Wdzięczność nasza jest ogromna. Gratuluję, brawo dla pomysłodawców i organizatorów Ogólnopolskiego Konkursu Rymkiewiczowskiego. Brawo.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, wręczymy teraz trzecią nagrodę w kategorii uczelni wyższych. Nagrodę ufundowała redakcja Wspólnego Powiatu. Nagrodę wręczy pani dyrektor Milanowskiego Centrum Kultury, pani Aneta Majak. I ponieważ nie przyjechała, nie mogła osoba, która zdobyła tą nagrodę, przyjechać, więc przyjmie ją w imieniu właśnie zwycięzcy pan Robert Zybran z naszego stowarzyszenia. Przekażemy tą nagrodę panu. Panie Robercie, bardzo prosimy o przyjęcie nagrody, którą będzie musiał pan oddać niestety.
Ja przeczytam, kto trzecie miejsce zajął w konkursie. Trzecia nagroda dla pani Marceliny Górowskiej za esej Rymkiewiczowski klasycyzm w kontekście poezji najnowszej. Gratuluję serdecznie.
Nagrodę oczywiście przekażemy zwycięzcy. Pan Robert chwilę się pocieszy nagrodami. Proszę Państwa, teraz wręczymy drugie nagrody. Druga nagroda w ogólnopolskim konkursie Rymkiewiczowskim w kategorii szkół ponadgimnazjalnych. Bardzo proszę o wręczenie tej nagrody fundatora, starostę powiatu grodziskiego, pana Marka Wierzbickiego. I laureat otrzymał jeszcze nagrodę pieniężną. Ofiarodawca chce pozostać anonimowy, uszanujemy to. Także tutaj poprosimy o odczytanie z dyplomu nazwiska osoby. Bardzo przepraszam.
Szanowni Państwo, jest mi niezwykle miło, że w konkursie Rymkiewiczowskim mogę uhonorować osobę, która zajęła drugie miejsce, a mianowicie pani Sonia Nowacka za esej Ogród istnienie Rymkiewicza.
Gratulujemy pani Nowackiej, gratulujemy Kasia. Jeszcze paru słów, proszę.
Panie profesorze, szanowni Państwo, chciałbym bardzo serdecznie podziękować organizatorom za zaproponowanie mi objęcia patronatem tej, myślę, naprawdę wspaniałej imprezy. Dziękuję bardzo.
My bardzo dziękujemy. Proszę Państwa, i nagroda, druga nagroda w kategorii szkół wyższych. Sponsorem nagrody jest Fundacja Stefczyka. Jest to nagroda pieniężna w wysokości 1500 zł. O jej wręczenie poprosimy pana Rafała Ziemkiewicza.
Proszę Państwa, czuję się zaszczycony, mogąc wręczyć nagrodę pani Joannie Maj za esej Rymkiewiczowska Monia. Zapraszam.
Gratulacje.
I nagroda specjalna w ogólnopolskim konkursie Rymkiewiczowskim przypadła Dariuszowi Kawie. Czy Darek chce coś powiedzieć? Korzystam z okazji. Jedna taka.
Cóż, nie przygotowywałem żadnej mowy, ale kontynuując tutaj trop myślowy pana redaktora, cóż ja mogę powiedzieć, kiedy jestem nawet, nie jestem jeszcze magistrem nawet, więc niewiele mogę dodać. Ale chciałem przede wszystkim podziękować właśnie panu profesorowi Rymkiewiczowi za to, że jego prace stały się dla mnie inspiracją, za to, że jest to tak obszerna twórczość i tak różnorodna. Chciałem podziękować serdecznie organizatorom za to ciepłe przyjęcie w tej dość chłodnej dzisiaj Warszawie. I przede wszystkim chciałem podziękować mojej narzeczonej, bez której wsparcia i też inspiracji ta praca by nie powstała. Dziękuję bardzo.
To poprosimy panią Elżbietę Przeździecką o wręczenie nagrody pierwszej i Grand Prix. Czy pani tutaj? Dobrze. Jeśli można, parę słów o pracach.
Proszę Państwa, w momencie, kiedy zadzwonił do mnie pan Mariusz i zaproponował mi przeczytanie pracy, ewentualnie przewodnictwo, to wydawało mi się, że jest to praca, pójdzie mi sprawnie, prosto, bez problemów, ale w momencie, kiedy zaczęłam czytać, to, proszę Państwa, byłam pełna podziwu, przemiłego zaskoczenia, dojrzałością, mądrością, wspaniałą narracją, wspaniałym myśleniem tych młodych ludzi. Przecież to są ludzie dopiero w liceum, a już są tak dojrzali i tak wspaniali, że naprawdę, proszę Państwa, wielki, wielki ukłon w stosunku do tych młodych. Zwłaszcza, że wśród młodych raczej jest mało popularne czytanie poezji. Panie profesorze, ukłon w stronę Pana za to, że Pan w cudzysłowie zmobilizował tych młodych do czytania. Po drugie, bardzo się cieszę, że to o Milanówku, bo tak jak pan profesor mówił, 17 lat pan mieszka w Milanówku, ja mieszkam troszkę więcej i zawsze byłam zauroczona magią i pięknością tego Milanówka, tego miasteczka, które naprawdę dzięki wam, młodym, zostało po Polsce ogłoszone. Ogólnopolski konkurs Rymkiewiczowski, konkurs szkół ponadgimnazjalnych, Grand Prix dla Mileny Kusiak za esej Poetyckie współumieranie. Kathleen Ferrier umiera w młodości na raka. No, proszę Państwa, wspaniale. Ja chciałam tylko jeszcze dodać, że rozmawiałyśmy z innymi członkiniami jury i okazało się, że nie tylko ja miałam problem w ocenianiu i jak zrobić, żeby sprawiedliwie, bo wszyscy byłyście wspaniałe, bo także i panie miały ten sam problem. Jeszcze raz gratuluję.
Bardzo dziękuję. Jest to dla mnie naprawdę ogromne zaskoczenie, ponieważ dostałam mailem tylko informację, że zostałam nagrodzona i to do końca było dla mnie zagadką, któreż to miejsce. Chciałabym podziękować bardzo ważnej osobie w moim życiu, a mianowicie panu Arturowi Fryzowi, który jest tutaj dzisiaj ze mną. To jest ten pan w tej fioletowej koszuli tutaj, bez którego nie byłoby mnie tutaj dzisiaj z państwem. Może ucieszyliby się właśnie z tego powodu moi współzawodnicy, a przede wszystkim nie byłabym takim człowiekiem, jakim jestem dzisiaj. Bardzo dziękuję. Chciałabym także podziękować panu Rymkiewiczowi za to, że jako Polka mogę się poszczycić, że takim twórcą jest właśnie Polak Jarosław Marek Rymkiewicz, którego twórczość odkryłam na nowo i mam nadzieję, że pańska twórczość będzie dla mnie swego rodzaju przygodą. Jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Dziękujemy bardzo. I teraz bardzo bym poprosiła pana profesora Andrzeja Nowaka o wręczenie Grand Prix w kategorii uczelni wyższych. I też jeżeli pan profesor mógłby parę słów powiedzieć o pracach, to bardzo proszę, nie wiem, może na scenę, czy jak tutaj panu, bo ja...
Otrzymaliśmy wiele prac i ich ocena była wielką przyjemnością w znakomitej większości przypadków, bo rzadko się zdarza, by młodzi ludzie dzisiaj, z którymi spotykam się na wyższej uczelni, chcieli pisać, potrafili pisać z pasją, z przekonaniem, że słowo wyraża coś istotniejszego niż tylko zwykły instytucjonalny dokument może przekazać. A tutaj takich prac było wiele i to, co pomogło nam w rozstrzygnięciu, to fakt, że nie konsultując się ze sobą jako jury, tylko każdy z nas indywidualnie ocenił, stawiając te punkciki, można tak powiedzieć, poszczególnym pracom, a ostateczny wynik polegający na zsumowaniu owych punktów nie zaskoczył nas, ale był dla nas wspólnie potwierdzeniem wyboru prac najlepszych. W tej chwili mam przyjemność, jak rozumiem, ogłosić wybór pracy najlepszej, przedstawionej nie tylko z Właśnie ze wspomnianą pasją poznawczą, pasją poznania nie tylko twórczości Jarosława Marka Rymkiewicza, ale zagłębienia się za nim w te pytania dotyczące polskości i, można tak powiedzieć, pytania ludzi w Polsce, pięknie wyrażone językiem literackim, a zatem z tym większą przyjemnością mogę, jak i wszystkim laureatom, w szczególności podziękować głównemu laureatowi. Mam przyjemność ogłosić, że Grand Prix w Ogólnopolskim Konkursie Rymkiewiczowskim w ramach szkół wyższych otrzymuje pan Mieszko Wandowicz. Za esej Rzeźwość i rzewność, adnotacje do Kindersceny.
A, czyli ja również mam mówić, tak? Moje położenie w tej chwili jest trudne, ponieważ jak i inni nie spodziewałem się, że przyjdzie mi tutaj przemawiać. Podejrzewam, że w takich okolicznościach wypadałoby dziękować, ale nie czuję się kimś, kto mógłby dziękować profesorowi Rymkiewiczowi za jego myśli i sposób ich wyrażania, choć jego myśli w sposób z pewnością nadal wywierają na mnie wpływ niebłahy. Więc mogę tylko podziękować szanownemu jury za to, że odważyło się nagrodzić pracę tak bardzo nie na temat. I może jeszcze laureat drugiego miejsca Joannie, która kiedyś zrobiła wielki błąd i przy herbacie podzieliła się ze mną swoimi rozterkami, czy startować w tym konkursie, dzięki czemu się o nim dowiedziałem. To było dopiero kilka razy.